Siema, witam w Dyntka Video Plus, czyli dodatkowym odcinku z pojedynczej akcji. Na prośbę widzów streama, akcji ze zrobieniem Cobra Bastionu solo dedykowałem osobny materiał. Może coś z niego pożytecznego wyciągniesz lub po prostu miło spędzisz czas. Jak myślisz, uda się bez dyntki? Lecimy! Także jeszcze pół godziny. Jest! dwieście pięćdziesiąty level! Jest! dwieście pięćdziesiąty level, możemy w końcu robić Scarlett. Chodźmy zobaczyć przynajmniej, co się dzieje na Bastionie. Niekoniecznie będziemy go robić, ale zobaczmy, co tam się dzieje. I cyk, witamy na dwieście czterdzieści dziewięć. Może tak być. Nie mówię, że nie. Cześć, Krzysztof. Drogie strasznie moje drinki. Czy stone skiny? Nie, stone skiny nie, tego nie noszę jakby specjalnie. Idę kupić Magic Walle, inne takie. Wezmę stówkę Awa, Magic Walle jakieś weźmę. Firebombki, no wezmę sobie, ale to nie potrzebuję ich tak naprawdę. Ona nie ma Magic Walli. Idę na markecie zobaczyć, po ile są. Dobra, wezmę z dziesięć. No dobra, zobaczmy, jak tam pójdzie. Biegnę z tobą. Dobra, na razie to wiesz, po co mi S S A? Dobra, poczekam na skałce tutaj. Kurwa, elo. Pozdro. Życie ci uratują. Nie wiem, ja myślę, że jak już zacznę wrzucać stone skiny, to już po mnie. <laughs> Jak będę musiał rzucić stone skiny, to już będę leżał. Jestem ciekaw, czy ja wystoję tak normalnie, jakby mnie wizjery pizgały trzy, nie? Jakbym się gdzieś wtrapował z trzema. Możliwe, żeby mi się udało. Summona mogę mieć, w razie czego. Ej, to summon spoko, mi odluruje troszkę wizjerów. Czyli teraz jest godzina trzynasta czterdzieści pięć, to jeszcze tam expi to pralka, ale się za chwilę zmieniają. Kurde, trochę lipa. Zobaczmy, czy drzwi, drzwi są na bastionie otwarte. Ty! Jest wypalone. Jak to bije? O kurde! <laughs> To bije, to bije! O kurwa, dobra. Będzie przypał trochę. A, Scarlett. Bo to jest full resp. Jak ja tu wejdę do góry, to ja stąd nie zejdę. Dobra, jolo. Uciekać, śledzie! Hmm, jeszcze co mam pomysł pewien. Chwilowo muszę tutaj zakłócić expa, a tu nikt nie expi nawet.
Dobra. Dobra, otwarty jest skarbiec. Git. Dobra. Dobra, easy już pójdzie, wiecie co? Bo to już czuję, że... Tak, w kościach coś czuję, że pójdzie już łatwo. Essa, lecimy, Gafir! Pizgando, Ugly Monster! Nie wiem, po co ja protektora daję, no ale elo. Gdzie jest moja druga maska? Troszkę mi się zaczęły ręce trząść, wam powiem. Przeprawa na bastion. Ja w ogóle w niego się nie wbijam. A w sumie czemu ja na full defy nie leciałem? Kurwa, jak ja go biję po trzydzieści, nie? To jaka studiana w życiu nie zrobię. Mogłem sobie plazmę zabrać. Dobra, pierwsza misja będzie complete prawdopodobnie, czyli Gafir. Ale na exp tutaj jest za mały level, ja to biję za długo. No kapitana Kłada też bije w ścianie, więc to nie jest problem. Kastania jest drugi. A mam nadzieję, że tam chłopy będą expić, nie? Bo jak nie, to mnie czeka kolejna przeprawa życia. Maxi, czemu my tego na turnieju nie zrobili, tylko jolo w trapa wpadliśmy? <laughs> Nie wiem, Eudek, dlaczego, ale tak to mogło wyglądać jak właśnie w tym momencie, nie? Easy, nie? Odlurowałeś tam koberki, tutaj pozamykałeś, tam pozamykałeś i wchodzisz. A my, kurwa, na turnieju z Eudkiem, jolo strzała do góry, puf, dętka, <laughs> kurwa. I kurwa, flaska straciłem, flaskę straciłem, szybko, szybko. Nie no, teraz też ekiem biegnę, to jest inaczej, chociaż wtedy była utamka jeszcze za stara. Będzie Ugly? <laughs> Już widzę, jak zbijam tego Ugly Monstera. Ona się szybciej respi, niż ja to wybijam w ogóle, nie? A ja nie mam jeszcze tego, cheese figurynę. Eudek, co robisz? <laughs> Najlepsze jest to, że jak nawet wywalę dętkę, to już nie będę mógł kontynuować questa, nie? <laughs> To już będę musiał wrócić jutro, jak wbiję level. Kurwa, do jutra go będę pizgał. To ja nie wiem, jak ja Custodiana zabiję. Energy bomby. Eudek, będziesz tutaj leciał może z figurynką? Dałbyś radę mi wziąć energy bomby? Znaczy bomby, y, walle. Energy fire walle. Nie, fire bomby mam. Dobra, energy walle potrzebuję tam, nie wiem, z pięć może. Na mostek, nie? Przede wszystkim. Idę, spoko, dziękuję bardzo. Nie wiem, czy mi Supremum wystarczy do tego Gafira, kurde. Już red jest, dobra. No, padaj! Dobra, mamy Cobra Crest, to nie ma Wanda. Ale Gafir zabity. Teraz musimy stąd wyjść. Summon jest zostawiony na samym dół. Krzysztof Piona, siemano. Zobaczmy. Kurwa. O, nawet nie trzeba było tego Majta. O, a, czekaj, czekaj. Łódka jeszcze muszę odwiedzić. Tu polecę. No tutaj będzie najgorzej. Tu jest ciasno jak cholera. Polecę tu dalszą częścią. Spróbuję tutaj w lewo przebiec. Tu jest luźniej, mi się wydaje. Spróbuję zgubić te moby. No tu nie wiem, czy lecieć w tą. Nie wiem, będzie wyjebka jak coś. Teraz jest misja samobójcza. Dobra, lecę tędy, jeba, albo nie. Lecimy tędy. Klacicu! Ło, jak się rzucił na mnie! Mendo. Kurwa, nie tak wall. Dawaj, Summon, bijemy to. Nie ma, że boli. piętnaście minut Custodian. A nie, jednak nie. Jednak szybko pójdzie. Rzuciłem mu tu drugą, albo tu firebombkę. O, ładnie.
Ten się okaże najłatwiejszy, nie? Nie, sumo mi tu czasami przeszkadza, nie? Patrz, jak to szybko spada. U wózka chyba nie trzeba pchać, nie? Te dwa bossy można codziennie, tylko przy questie. One się respią co pięć minut. Jeszcze będzie trzeci boss zaraz. Najgorsze jest to, że jak się Ugly pojawi, to ja go nie zabiję, nie? Otwórz kratkę, bo za łatwo. Ta, easy. Skończył się amulet. Dobra, umiera. Łatwiutko. Paladin style. Mamy jeden G P K. Dobra, lecimy. Summona jeszcze jest trochę, na dziesięć minut, więc...
Siemanko.
Elo.
Co robisz?
Z Cobra Bastion.
Ja sto sześćdziesiąt dziś dobiłem, kurwa, pierwsza gleba od dwóch tygodni.
O proszę, na czym? Lejonka?
Na Lejonach, no. No one shota dostałem.
Sekundka, tu mi summon. Kurwa, summon mi zdechnie. Jezu. Tu nie wejdę dalej. Dobra, trudno. Umarł. Umarł, nie żyje.
Co ciężko bossa będzie pewnie zrobić teraz.
Nie no, dłużej mi to zajmie po prostu, ale tu ostatni bossik, jazda. Dobra, pizgamy dalej. Ten też w miarę szybko pada, nie tak jak tamten Gafir. Gafir to była tragedia. Tu bym mógł sobie expić ogólnie, nie? Tylko tutaj nie wyciągnę jakiegoś super expa. sto dziewięćdziesiąt siedem supremów, może starczy do końca. O, on może rzucić Cobra y, buty, nie? Ogólnie ten bosik. Więc tutaj można by było nawet siedzieć po, te, po to, żeby ewentualnie spróbować szczęścia. Albo co jakiś czas sobie przyjść po prostu go zabić. Ej, czekaj, bo teraz będę musiał przejść tędy chyba, nie? Tu będzie dym. Nie lepiej się stać samym bossem? Nie, nie. Tu jest taki bug, że tak powiem, ale on jest legalny, bo się Chipsoft odezwał w tej sprawie, jest legalny. Że jak stoisz w tej ściance, czyli w tej chmurce, to nie dostajesz obrażeń ym, specjalnych od bossów. Dostajesz tylko te z fizyki, co z łapy cię biją. Nie dostajesz żadnych innych obrażeń. Widzisz to wszystkie A O E, co oni tu rzucają, nie dostajesz tego, więc jest dużo łatwiej. I boss też nie ucieka. Ugly Monster. No nawet nie mam co próbować. Nie, no biję kapitana Kłada i tak go nie zabiję i tak, to już... Szkoda, szkoda, ale... Chociaż... Moje Cobra Bootsy! Zobaczę, do ilu go uda mi się zbić. Nie mam many, nie potrzebuję analicza jeszcze zrobić.
Zniknął. No to prawie red miał. Jesteśmy na dobrej drodze, żeby go zbijać. O co chodzi z tym Ugly Monsterem? No jak się bije te mini bossy, to się może pojawić Ugly Monster. I z niego mogą wypaść wszystkie Cobra itemy. On się, on tam znika po iluś tam, nie wiem, pół minuty chyba jest, czy coś takiego, nie wiem dokładnie ile. No ale jest to czas, żeby go zabić i zanim zniknie i może wypaść Cobra item. I tam z niego lecą między innymi Cobra buty, dlatego na niego tak polowałem na sekurce. sto i sto supremów. Dobra, leży. Dobra, wizjera też dobiję jeszcze. I temu nie ma, oczywiście. Tutaj jeszcze weźmie skrzynkę, która jest pusta, już wziąłem ją. No powiem wam, że nie wiem, jak tutaj to przebiec. Nie wiem, ile tam będzie potworów dalej. Dobra, tutaj poszło w miarę. Teraz jest jeden z gorszych momentów, tak naprawdę. O, nie, nie. Dobra. Pyk, jesteśmy. Dobra, gitara. Dostęp powinien się już być zrobić sam. Teraz czas na spoiler. Dobra, i teraz tak. Ten pionek tu. Ten tu. Ten tu. Okej, ten tutaj. I tutaj mamy cheesy figurynę. Dobra, jest, quest log updated. Okej, i teraz zostaje nam tylko wyjść, odblokować te wszystkie skróty tutaj, więc go. O! O! Co jest? <laughs> Czemu nie mogę przez te drzwi przechodzić? Ja muszę jakoś naokoło iść? Cześć, spróbujmy tak. Tu jest skrzynka, okej. Mamy komba, jest ta figurynka też. Dobra, te mogę. Jeszcze raz spróbuję te przejść. Czy to się uda? A, teraz mogę, dobra. Czy to spróbujmy wybiec? A może tędy. Tu jest chillaucik, o. Tu chłop sobie expi.
I mamy dostęp na Scarlett! Pierwsza Scarlett dzisiaj, dzisiaj w ogóle na, na tej, na, na tej karnie. Fajnie. Da się zrobić na dwieście pięćdziesiątym levelu, da się. Oczywiście to ja robię rycerzem, nie robię e, profesją magiczną, wiesz, to jest nieco inaczej, bo magiem no to to utamkać szybciutko zejdzie i byście prawdopodobnie się szybko wywalili. Ale jak chcecie ekiem, no to da się zrobić. Nawet bez skilla jakiegoś super um, dobrego, bo ja tu mam ile tego skilla, no dziewięćdziesiąty pierwszy y, Club Fighting. Magiem dwa dni temu też zrobiłem, nie było to trudne, a jednak da radę. Dobra, uwaga, wchodzimy. trzy, dwa, jeden, go. Teraz tu sobie idziemy. Dobra, już dwa razy. Poszła. Trzy razy. I jeszcze raz. Sobie protektorki używam. O i... O! Lustro mi się odwróciło. I zabitak! Mamy Study in Scarlet oraz w backpacku, co mamy? Dwa silver tokeny i jakieś śmieci. No w sumie nie, nie sypło jakoś super, nie? Ale i tak spoko, dwa silver tokeny. Będzie, chociaż trochę się zwróci. Zwastowałem w sumie trzysta ka, może nie trzysta, bo to jeszcze byłem wcześniej na huncie, tego nie policzyło mi. Więc wcześniej było e, nieco... E, nieco chyba siedemdziesiąt ka waste, nie? Więc jest spoko. Udało się, mamy Scarlett i teraz będziemy pizgać Scarlett codziennie. Aż wydropimy Cobra Kluba i inne Cobra Bajery.